Ech, no powiem ci, że to tak było. Ja generalnie mm, zawsze miałem coś takiego, że ja, takie poczucie, że ja tam nie pasuję. Że ja powinienem być kimś lepszym, ja powinienem być kimś innym, nie taką osobą, jaką jestem, a że nie miałem tak naprawdę mentora, nie miałem człowieka, który by mnie pokierował, więc ja po prostu błądziłem, jak większość młodych ludzi, nie? I tak naprawdę zadawałem sobie mnóstwo, mnóstwo pytań, nie? Dlaczego na przykład jestem w stanie zarobić dobre pieniądze, a nie jestem w stanie ich jakby utrzymać, nie? Dlaczego jestem w stanie poznać fajną kobietę, a nie jestem w stanie utrzymać związku? Czyli mija trzy lata, cztery lata, związek się rozpada. Pomimo tego, że się rozpada, jestem w stanie utrzymać dalej kontakt, czyli to nie były jakieś toksyczne relacje, ale generalnie nie mogłem tego utrzymać. I to nie mogło mi dawać spokoju. Ja sobie zadawałem ciągle pytania, dlaczego tak się dzieje, co jest, czy coś ze mną jest nie tak, czy coś z ludźmi jest nie tak. I miałem wiecznie, wiecznie mnóstwo pytań.